Witajcie, z tej strony InToTheNether. Po długiej przerwie wracam z nową serią. Oto jest kurs, w którym nauczymy się programować w języku Scala. Więc jak widzicie, ja tutaj jestem w oknie tworzenia nowego projektu. Nazwiemy go sobie kurs Scala i po prostu zaczniemy z górki. A, i jeszcze jedno. Ten kurs jest dla ludzi, którzy mieli jakiś związek, jakieś mieli doświadczenie z programowaniem wcześniej i mogą to nawet być podstawy. Po prostu nie będę tłumaczył na przykład takich rzeczy jak czym jest zmienna. Bardziej chodzi tutaj o jakąś pomoc dla ludzi, którzy przeskakują z Java na Scalę. Więc będę tłumaczył trochę różnice w tych dwóch językach i dlaczego powinniście wybrać Scalę, albo przynajmniej się jej nauczyć jako jednego ze swoich języków. Więc zaczynamy. Stwórzmy sobie nowy package, który nazwiemy cokolwiek, niech będzie, jakoś sobie nazwiemy package. Teraz stwórzmy nową Scala class, którą nazwiemy sobie main. Tak dla zasady, niech będzie main. Więc pierwsze, co możecie zauważyć, to to, że składnia Scali na pewno jest w miarę znajoma. Przypomina sporo języków typu Java i tak dalej. Mamy tutaj package, tak identycznie jak w Javie. Z jedną różnicą, nie używamy średników w Scali. Pozwólcie, że zmienię klawiaturę. Oraz tutaj, jak widzimy, klasy zazwyczaj nie mają modyfikatorów, więc taka klasa wcale nie jest jakąś prywatną klasą albo coś w tym stylu, tylko jest to zwykła publiczna klasa. Scala jest kompilowana, taka ciekawostka, do tego samego języka pośredniego co Java, Więc pomiędzy tymi dwoma językami naprawdę macie duże możliwości co do kooperacji. Możecie używać tych języków zamiennie, możecie używać klas z jednego w drugim. Jest to naprawdę pomocne. I Scala jest też uruchamiana na JVM, czyli Java Virtual Machine. Tak jak, <clears throat> znaczy Scala jest tak samo jak Java uruchamiana na JVM-ie. Łączy ona cechy funkcyjne języków takich jak F# oraz cechy języków obiektowych, takich jak Java. Witajcie, znowu musiałem zrobić krótkie cięcie. Otóż tak. Skończyłem na tym, że Java łączy cechy języków obiektowych z cechami języków funkcyjnych. I oczywiście dałem przykład F# i Java na przykład. Wiele z Was może mieć jakąś wiedzę na temat tego, czym jest język funkcyjny, czym jest język obiektowy. Jeśli programowaliście w Javie, to na pewno jesteście bardzo zaprzyjaźnieni z określeniem obiektowy, czyli prosto mówiąc, robienie większości rzeczy na klasach i taki typowy właśnie styl programowania. Będziemy się bardziej skupiali na stylu programowania obiektowym, ponieważ sam nigdy nie przesadzałem z programowaniem funkcyjnym, ale na pewno wejdziemy też odrobinę na te tematy. Więc <laughs> dobrze. <clears throat> To przejdźmy może do pisania kodu, bo właśnie po to tu jesteśmy, tak? Więc zacznijmy od czegoś prostego typu deklaracja zmiennej w Scali. Jak to się robi? W Scali używamy słowa kluczowego var. Skrót od angielskiego variable, co znaczy zmienna. Więc zmienna, dajemy nazwę zmiennej, nazwijmy ją sobie zmienna. I teraz dwukropek, a po dwukropku dajemy typ zmiennej, czyli typy zmiennej w Scali zawsze są z dużej, nawet typy prymitywne, jak integer i double i wszystkie takie. Więc zróbmy sobie tutaj zmienną o nazwie zmienna typu int, która będzie miała wartość 10. I teraz tylko właśnie z powodu tego, iż wiele osób przerzuca się na Scalę właśnie z Javy, podam także przykład, jakbyście to napisali w Javie, czyli w Javie by to było coś w tym stylu. Oczywiście kod dokładnie taki sam, jeszcze średnik. Więc no.
Scala nazwa języka Scala pochodzi od Scalable Language, czyli język skalowalny. Skalowalność języka jest widoczna naprawdę często. Otóż możemy pomijać oczywiste rzeczy w składni, na przykład to, że zmienna ta jest integerem, ponieważ jeśli jest to dziesiątka, to najbardziej oczywistym procesem byłoby zapisanie właśnie jej do integera. Więc nie musimy podawać typu zmiennej. To jest jedno. Później, jak wiadomo, brak średników nam bardzo skraca kod i taki zapis tego nie różni się wcale bardzo od zapisu w Javie. Więc pójdźmy dalej. Zostawmy sobie tą zmienną tutaj i na razie, żeby było jasne, zostawmy sobie także zapisywanie typów, ponieważ nawet Scala nieraz może się pomylić. Akurat no, nie jeśli mówimy o prostych typach, typu integer, ale przy klasach powinniśmy już być ostrożni, bo kiedy na przykład zapisujemy nulla, to niekoniecznie wiadomo, o jakiego nulla nam chodzi, tak? Więc zostawmy to tak, jak jest i przejdźmy dalej do klas, raczej <laughs> funkcji. Funkcja w Scali wygląda bardzo podobnie do zmiennej. Z tą różnicą, że zapisujemy ją za pomocą słowa kluczowego def. Słowo kluczowe def mówi, że mamy do czynienia z funkcją. Dalej piszemy nazwę funkcji. Nazwijmy ją sobie funkcja. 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 A, nawet pisać nie potrafię. Oraz dalej mamy otwarcie i zamknięcie nawiasu, czyli coś podobnego jak w większości języków programowania. W tych nawiasach właśnie podajemy argumenty. Funkcja będzie przyjmowała dwa argumenty, jeden o nazwie x, drugi o nazwie y. Ale teraz musimy jeszcze powiedzieć, jakie to są argumenty, ponieważ w tym przypadku nie możemy kazać Scali dynamicznie wywnioskować tego, czym jest x, podczas odwoływania się do funkcji na przykład, tylko musi funkcja mieć swój określony schemat i w tym przypadku zapisujemy tak samo po dwukropku typ zmiennej, jaki chcemy, żeby ta funkcja przyjmowała. I teraz w Scali wszystko działa mniej więcej instynktownie, więc jeśli zapisujemy typ zmiennej, który chcemy, typ zmiennej po prostu zapisujemy po dwukropku, to tak samo zapiszemy wartość, którą zwraca funkcja. Czyli jeśli chcemy, żeby funkcja ta zwracała integera, to napiszemy tak samo po dwukropku tutaj po nawiasie int. Jeśli chcemy, żeby zwracała ona booleana, zapiszemy po nawiasie boolean. Jeśli chcemy, żeby zwracała doubla, zapiszemy doubla i tak dalej, i tak dalej. Jeśli chcemy, aby funkcja nic nie zwracała, to po prostu piszemy dalej bez dwukropka. Ale my dla bardziej rozwiniętego przykładu zrobimy sobie coś w tym stylu. I teraz dajemy znak równa się, bo bez tego by się nam trochę tak czepiało. I dalej otwieramy klamrę i zamykamy. I pomiędzy tymi klamrami mamy naszą funkcję. I teraz oczywiście pokazuje nam tutaj przy otwarciu klamry błąd. Dlaczego pokazuje nam błąd? Otóż dlatego, że jest tu napisane, że funkcja zwraca inta, a funkcja nic nie zwraca. No, tak. Więc my zwrócimy sobie na przykład sumę tych dwóch liczb, które przyjęliśmy w argumentach. I teraz wiele z Was zastanowi się, o co chodzi. Przecież napisałem tylko x plus y. Nie dałem żadnego wyraźnego komunikatu, że chcę zwrócić tą wartość. Otóż w Scali, gdy nie ma return, czyli zwróć, to funkcja zwraca ostatnią podaną wartość, czyli w tym przypadku x plus y. Jakbyśmy chcieli, żeby zwróciła piątkę, to napiszemy po prostu piątkę. I kiedy się człowiek do tego przyzwyczai, to powiem szczerze, jest to naprawdę wielkie uproszczenie. Zaoszczędza zawsze te kilka milisekund pisania jednego wyrażenia. Więc porozmawiamy trochę bardziej o tym, jak to ten język jest skalowalny. Więc pierwsze możemy przyjrzeć temu, co można byłoby tu skrócić. Pamiętacie pewnie z innych języków programowania, jak to mamy na przykład pętlę, while oraz na przykład mamy tutaj tylko jedną rzecz w tej pętli.
i chcemy tylko, żeby ta pętla po prostu oddziaływała na tą rzecz, to jak wiadomo możemy skrócić o te tutaj klamry, ponieważ w takim wypadku na przykład nic to nie zmienia. I Scala robi dokładnie to samo z nie tylko pętlami, nie tylko z warunkami, ale także z funkcjami. Czyli możemy w tym przypadku, mając funkcję, która ma tylko jedną linijkę, skrócić to i zapisać ją w ten sposób. Świetne. Nie? Teraz. <clears throat> Napiszmy może sobie jakiś prosty program i dla zasady będzie to Hello World. Tylko z tą różnicą, że zapiszemy sobie stringa do zmiennej, żeby trochę bardziej streścić to, o czym mówiłem w tym odcinku. Więc zapiszmy sobie maina. Maina w Scali piszemy w ten sposób, że nazywa się on po prostu main i przyjmuje on analogicznie, tak samo jak Java, tablicę, która się nazywa args. Jest to tablica stringów. I tablicę w Scali robimy w ten sposób. Bardziej porozmawiam o tym w osobnym odcinku, teraz tylko po prostu możecie to przepisać. Jak widać array, tutaj pomiędzy nawiasami wpisujemy typ i mamy tablicę stringów jako argument. Więc print ln jest to zamiennik printline'a z Java, czyli on nam po prostu wypisuje coś w konsoli. Teraz zróbmy sobie tutaj zmienną. Nazwijmy ją tekst i nie będziemy pisali, jaki to jest typ. Napiszemy hello world. <clears throat> Pamiętajcie, żadnych średników. Oraz wpiszemy sobie tekst tutaj jako argument. Witajcie, znowu jestem po krótkiej przerwie. I tak, chciałem otóż jedną rzecz podkreślić. Popełniłem na początku tutoriala błąd. Nie powinno tutaj być class, powinien to być object. Ponieważ jeśli chcemy mieć maina jako statyczną metodę, to musi ona być w obiekcie. Obiekt jest to klasa, jest to obiekt klasy. Nie jest to klasa, której możemy zrobić inny obiekt, tylko jest to po prostu obiekt klasy, coś na styl klasy statycznej. Więc o tym też porozmawiam kiedy indziej, po prostu na razie chciałbym to podkreślić. I teraz powinniście być w stanie uruchomić projekt prawidłowo. O. I mamy naszego Hello Worlda wypisanego. Więc tak. To by było na tyle w tym tutorialu. I widzimy się w następnym odcinku kursu. Jeśli Wam się film spodobał, to możecie go polubić albo pisać komentarze pod filmem, jeśli macie jakieś propozycje. I widzimy się następnym razem. Hej!